Witam wszystkich zbieraczy zrzutów w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wyszedłem sobie drugiego stycznia na spacerek. Zobaczyć, jak tam, czy jakieś byczki są w okolicy, czy nie ma. I coś tam się trafiło, staruszek. Wszedłem w taką, no one bardzo lubią tutaj nocować w tej tarninie. I tak właśnie weszliśmy z psem, no i jest jedna tyczuszka, znaczy już druga, bo jedną znalazłem z pół godzinki wcześniej. Troszkę już ją tu obgryzły. No już chyba leży jakiś czas. To już chyba nawet może być nie tylko roczna, ale i, i dłużej tu może leżeć. Ale nic, coś tam jest, czyli, czyli nie jest tylko spacer, ale spacer z czymś. Jest druga tyczuszka, zostawiłem ją na wejściu tej dżungli. No i bo będziemy zmierzać pomału do domu, bo już spacer był. Jelenie też były dużo wcześniej, pasły się na, na łące, więc nie ma co chodzić i ich straszyć. Muszę tu jakoś wyjść stąd. To jest teraz, a to jest wcześniejsze znalezisko. Ten prawdopodobnie z zeszłego roku, no ten to już tu troszeczkę leży. Zniszczony. Zniszczony, ale jest. Coś tam się trafiło. Byki są, byki chodzą, spacerują, więc to tyle na razie. Pozdrawiam wszystkich zbieraczy.